Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Minecraft View, a jest to pierwszy odcinek serii u Krzakera. Tak, nasze odcinki będą się odbywać na serwerze Krzakera, ponieważ, no bo jest to fajny serwer, bardzo mi się podoba i w ogóle. Najpierw dwie sprawy informacyjne. Pierwsze, chciałbym się wam pochwalić, że dostałem się na serwer, a druga rzecz, zmieniłem nazwę z Kicior.pl na Minecraft View. Tak. W pierwszym odcinku to będzie taki odcinek taki no wstępny, odcinek wstępny, żeby wam wszystko opowiedzieć i tak w ogóle prowadzić was troszkę o serwerze. Tak, więc idziemy sobie najpierw na spawna. Spawn, chciałem napisać spawn. No więc tak, tu jest nasz spawn. Tak. Tutaj lecą nam darmowe jakby mięsko pieczone z hub. O, tak jak tu mamy. Macie przykład, tak. I powinniśmy mieć jedzonko. Tutaj macie zasady serwera. Więc tak. O, smok zginął. No bo tak, przed chwilą byliśmy, jakieś 10 minut temu byliśmy zabić smoka. O, widzieliście, macie dowód. Byliśmy zabić smoka, tam był Eryk, Machos, Lechu, ja, Fran, no wszyscy byli. Oprócz Dekoa nie było jego. Tutaj mamy skrzynkę z datkami dla biednych. Mamy darmowe kowadła. Franexis, siema. Sód Enchantu i Ender Chest. Tutaj mamy mini parkura, którego ja najdalej doszłem, nie wiem gdzie. Od razu mówię, żeby na serwer, żeby się dostać, trzeba napisać do Krzakera specjalne podanie, żeby no na jego gmail, czyli tam seria z krzakerem.gmail i tak dalej. Ja mu napisałem mu 3 podania, za trzeci mnie przyjął, no więc tak. Tutaj mamy bardzo dużą, sorry za spadek FPS-ów. Tutaj mamy bardzo dużą wieżę, bardzo fajna. Więc tak. Magazyn dla wszystkich, jeżeli masz dużo jakichś itemów, podziel się jakimś chętnym się zajdzie, no wygląda magazyn. Tak, tu jest mamy magazyn. O, wezmę sobie to, jak już jestem.
No i tutaj raczej nic nie ma. Już. No. Najczęściej wkładali do tej skrzynki zawsze. Dobra. Co mamy dalej? Tutaj kiedyś była ta... Najpierw zwiedzimy to. Tam kiedyś była magazyn, tylko przenieśli ją teraz tam, a teraz idziemy sobie zwiedzić tą. Trzeba teraz wchodzić na samą górę, tak. To powiem wam coś o serwerze. Jest to serwer Krzakera, sławnego youtubera, przynajmniej według mnie. Jest tutaj trzech adminów, Dekoła, Krzakero, czyli Krzaker i... Przepraszam, nie mogę sobie przypomnieć, ale jeszcze jest jeden admin. Sorry, ale nie mogę sobie przypomnieć. Ale znałem jego nazwę. Tak. To będzie, no to tak, będę sobie, to będzie taka seria, że po prostu będę coś budował, różne rzeczy i tak dalej.
Kamil,
No.
co robisz?
I na niektórych odcinkach będę też budował różne kolejki, bo dzisiaj na przykład budowałem z moim kolegą Squidem i z takim jeszcze jednym, czyli z...
Nie wbiłem.
jak on się nazywał? Nie pamiętam.
Znaczy wbiję.
No, tak, Kaszka się nazywał. I z nim robiłem metro z Queen.pl i tam jeszcze z paroma innymi gośćmi. Może ktoś jest. Chyba Dredu 42, Lechu, ja i Squid.pl i ktoś tam, i ten. Myśmy tam budowali metro, może ja wam je pokażę. No to widzimy się po krótkim cięciu, jak już tam będzie. Dobrze. Już czyli na was po krótkim cięciu. Jak widzicie, już dochodzimy do domku. Ja sobie może tu tak przejdę. Krzaker się nie obrazi. Jeśli mnie oglądasz, Krzaker, to sorka. Ale odłożyłem na miejsce wszystko. <clears throat> Sorka za to. Tak. Dochodzimy już do posiadłości Squida.pl i reszty. Tam mamy domek kogoś. Tutaj mamy portal. No i tutaj jest ich posiadłość, dobrze. Posiadłość Squida, Blaza i Kaszka. Kaszki, sorry. Tutaj mają skrzynkę zabezpieczoną dla wszystkich. I tu mają resztę już wszystko. Tutaj mamy domek Squida.
O, nie ma prywatne na drzwi, a miał. Tutaj ma to, tutaj ma magazynek i tak dalej. Ale przecież nie przyszliśmy tu prezentacji jego domku. I czekajcie, ja sobie przypomnę. Tak, nie, tu. Tak. Tutaj jest ta stacja metra. Jak dzisiaj rano o godzinie 10 tutaj było tylko tam do końca i nic więcej. A teraz tutaj, no patrzcie, co się zrobiło. Nie było ani tych torów, ani tych płytek, ani tych płytek. I patrzcie, ile to było kopania. Ja to może zrobię tak. I pobiegnę sobie. No jak widzicie, jest to bardzo długie i męczyliśmy się nad tym. Na Skype'ie mieliśmy rozmowę 3, ja miałem przynajmniej 3,5 godziny. No więc jak wiecie, to jest bardzo dużo. Tutaj to już była, to już chyba przy... Sorry. Tutaj za te lagi. Tutaj byliśmy przy godzinie już chyba 50, przy godzinie. Tam byliśmy. No i teraz najdłuższa część. Tyle kopaliśmy. Tam gdzie widzicie bruk na dachu i w ogóle wszędzie albo dziury, to wszystko to jest gravel był i tak się z tym męczyliśmy, że po prostu nie można tego, tak byliśmy wkurzeni, że ten gravel musieliśmy tak kopać. No nie uwierzycie. Tak, tutaj mam piecek, bo topiliśmy, tam crafting. No i biegniemy sobie dalej. Patrzcie, ile już w to chodzimy. Jest to jeszcze niecałe. I to miało być takie coś, że ze spawna miało być jechać aż tam. Jak widzicie, ja doszłem stamtąd na piechtę. Oj, czekajcie, wezmę se crafting se zrobię. Tak. I... Ała. Shit, kto mnie uderzył? Ej, kto mnie bije? Jakiś niewidzialny duch mnie bije. Dobrze, więc... Jak widzicie, to się tam ciągnie. Jakby co, jak mnie oglądasz Krzaker, to jakby co, to sobie zainstalowałem tylko moda Optifine. Nie będę kłamał. No i nie wiecie co, nie chce mi się iść tam na kos, bo to jest bardzo długie jeszcze. Więc chodźmy sobie może jeszcze na spawna. Tak, jesteśmy na spawnie. No i co tu mamy? To już wam wszystko powiedziałem. No i tam są ogólnie, jakby to powiedzieć, tam dalej i tam są ogólnie działki. Aha, jeszcze jedno bym wam pokazał, gdzie to było, chyba tam.
O, Trader, on też był na budowie. Pamiętam. Więc możecie zasubskrybować jego kanał, jak i zarówno mój, polecam. Koleś jest spoko, można fajnie z nim pogadać. Gdzieś tutaj, o tak, tutaj jest, popatrzcie, popatrzcie na tą epicką budowlę. Nie wiem, jak się tam dostać, czy jest jakiś warp zamek i tak dalej. Ale jak widzicie, to wygląda epicko. Popatrzcie, jaki piękny zamek. Super, nie? Nie wiem, będę musiał się spytać graczy, jak tam wejść, bo na razie nie wiem. Dobrze, może wam jeszcze pokażę basen, który został stworzony niedawno. Aquapark. Mnie akurat jeszcze przy tym nie było. Jeszcze nie byłem wpisany na whitelistę. Tak. No i co tu pokazywać? Macie tu taki bardzo duży aquapark. Nad nami jest taka wielka kula. Tutaj jest jakiś basen do małych dzieci. Ołam. Tutaj niby jakiś jacuzzi stworzyli, jakiś do opalania. O, tutaj wygasł netrak. No i tak, no to teraz pójdziemy sobie na górę. No i tu można już stąd skakać, ale nie trzeba. Lepiej oczywiście sobie skoczyć stąd. Jestem hardcorem. No nie. Gin. Mam pochodnie? Mam. Oświecę trochę to, żeby się nie mogły spamować moby. No i jak widzicie, przy okazji jeszcze sobie zobaczycie ten aquapark. Jeśli ktoś chce się dostać na serwer, musi napisać specjalne podanie do Krzakera, jak już mówiłem wcześniej. No to wtedy zostanie wpisana whitelista, jeśli oczywiście dobrze napiszę. O, dzięki. Jeszcze exp. Dobra. O, wchodź, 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 wchodź. Tam, dobra. No to możemy iść dalej. No i co wam tu jeszcze można pokazać? Warp, pająk. Są trzy różne ekspierki. Warp Grinder. O, mamy tutaj Trendera, tak, tutaj lecą moby. I można je zabić sobie i expić. Tutaj mamy AFK. Lag. Lag, sorry. Tutaj mamy AFK, wpisujemy sobie po prostu AFK i sobie jeździmy.
Dobrze, przywitał się nas, siema. No, cześć. Dobra. Pokażę wam jeszcze tutaj warp Expiarka Blaze. No, widzieliście. Tutaj pisze siema YouTube. Tak, tutaj mamy naszą ekspiarkę, ale znam jeszcze jedną, ale której wam nie pokażę, bo mogą to oglądać osoby z serwera. A Lechu poprosił mnie, żebym nie pokazywał nikomu jej, więc nie będę wam pokazywał. Może kiedyś pokażę, jak pogadam z Lechem. To jest druga i jest jeszcze ostatnia, ale nie wiem, czy ona coś... Grinder. No ale nie wiem, czy ona coś w ogóle daje, bo ja nie wiem, jak tutaj się z tego korzysta. Według mnie nic nie daje. Nic. Co wam jeszcze mógłbym tu pokazać? Warp strzelnica. Dobrze. Warp strzelnicę stworzył jeden z uczestników, z graczy. Bez fireworku. Strzelnica Jokeball stworzył tą strzelnicę. O, mam nawet strzały. Wziąłem od szkieleta, to pokażę wam. No to stoimy na przykład tu i już, nie wiem, spróbuję tam trafić. A, nie trafiłem, dobrze. Czekajcie, spróbuję jeszcze raz. Chyba trafiłem, nie wiem, dobra. Tutaj mamy bardzo dużego bałwanka, który spróbował stworzyć Kaszka, ale po prostu pochwalił się na forum serwera, że będzie chciał zrobić takiego bałwanka, ale nikt mu, znaczy namówili mu tam dobra, dobra, ale ktoś go wyprzedził i gdy już weszedł następnego dnia na serwer, już był on zrobiony, więc pewnie któryś z adminów go zrobił, bo to śnieg. O Jezus!
Zapomniałem, że nie ma kuboida. Sorry, Krzaker, czy ktoś, jeśli mnie oglądacie. Zrobię małe cięcie i postaram się już to naprawić. Dobrze, witam was już po krótkim cięciu, ale musiałem to naprawić, bo nie wiem, co mi się stało. Szybko to naprawiłem tu na miejscu, tylko tak, tutaj za tym bałwankiem jest mój domek. Tak, zbierzemy sobie jajka. Jest mój kurczaczek, nie zabijać! Tutaj się już stworzył nowy. Jest, z jajek. Tutaj dzisiaj stworzyłem tą kopalnię, jest moja kopalnia. No i to tyle. Chodźmy jeszcze może na spawn. Bo już nie wiem, ile nagrywam, ale bodajże z 20 jakieś minut. Pokażę wam też tutaj bardzo dużo zboża. Jest dla każdego, tylko chodzi o to, żeby nie podeptać, tak jak tu jest. I żeby jak ktoś już zbierze, to żeby zasiać to później. Tutaj mamy Ventus Gaming, Ventusa, a tutaj mamy Krzakera, tutaj mamy Enchant, a wcześniej stał tam. Były tutaj po bokach lawy, ale już jak widać nie ma. Co by tu można jeszcze? Mamy tutaj Machosa. Siema. Aj, nie umiem, dobra. No i to tyle. Tutaj jest ta góra duża. Warp. Co mógłbym tu wam jeszcze pokazać? Warp, grzybowy biom. Więc wam pokażę. Idziemy sobie do endu, pójdziemy. Lak, dobra, cofnęło. Koła cię widzi, dobra. Nie wiem, dlaczego się nie tepam, ale jakiś lag. To widzimy się już, jak będziemy... Albo nie, o, już nawet jesteśmy. <clears throat> W endzie. Tak, tam mamy taką jedną bardzo dużą wieżę, bardzo długą i dużą wieżę do góry. <clears throat> Przepraszam. Mamy tutaj endermanki. Tak. Nie wiem, kto tą wieżę stworzył, ale pewnie z jakichś adminów albo pewnie graczy, nie wiem. Wypadł mi stąd.
No, wejdziemy sobie na samą górę. Aha, tutaj jest takie coś, bo dzisiaj, pół godziny temu walczyliśmy ze smokiem, jak już mówiłem wcześniej. I było pełno expa i miałem 40 któryś level, jak mówiłem wcześniej też już. Jaki cwaniaczek. Dobra, to mi nie będzie potrzebne, to jest end. Chciałbym wam jeszcze pokazać jedno, ale to będziecie widzieć teraz w przyspieszonym tempie, jeśli będę umiał, a jeśli nie, to nie będziecie widzieć tego w przyspieszonym tempie. Albo nie, nie będę tego przyspieszał. Pójdziemy sobie razem. O, mamy perłę nawet, to jeszcze szybciej. Patrzcie. O, ogarnij się. Jaki głupi Enderman. Nawet nie da mi nagrać spokojnie. Jak widzicie, jest end, a w endzie rzadko się spotyka takie rzeczy, nie? Jak widzimy tutaj. Czekajcie. Czekajcie, bo spadek mam FPS-ów. Sorry. Zrobię małe cięcie i zaraz do was... A nie, już jest dobrze, dobra. Mamy tutaj jakby drzewa, jak widzicie. W endzie to jest raczej niespotykane. Więc to jest też fajne. Jest też grzybowy biom, ale to też jest w endzie i to jest... O, mamy nawet zimę. Bagna. I tam gdzieś, o, tu widzicie, stąd jest grzybnia i tutaj było pełno dużych grzybów, ale ktoś je wyciął już. Nie wiem, który z graczy. <clears throat> Widzimy sobie jeszcze na spawnek. No i co by wam tu więcej pokazać? Serwer jest ogólnie fajny, panuje miła atmosfera, ale chodzą tutaj takie charaktery, że potrafią cię zabić, nie oddać EQ, a w regulaminie jest to, żeby oddawać rzeczy. To trzeba sobie zakończyć to. Czekajcie chwilę, sekundo. Dobrze, więc ja zakończę sobie tutaj. No więc ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, ja jestem View, to jest serwer Krzakera. A to był pierwszy odcinek wprowadzający i ogólnie pierwszy odcinek serii u Krzakera. Ja się z wami żegnam, cześć!